Pamiętam ten dzień. To były przygotowania do świąt. A na dworze zamiast śniegu padał deszcz. Mikołaj chyba przyjedzie motorówką, a nie saniami. Ale mam pomysł. Biorę fartuszki. Mam z choinką. Zakupy też zrobione, jakie to ciężkie. A w środku? Warzywka! Będzie sałatka warzywna, da! Nie ma świąt bez sałatki warzywnej. Ale czy mam wszystkie składniki? Nigdy się nie mogę doliczyć. Wlewam wodę. Potrzebuję pomocnika. Mikołaj, zakładaj swój fartuszek. Mam Mikołaja kucharza w domu. Warzywka myjemy i wrzucamy do gotowanka. Chyba za dużo tych warzyw. Jestem kuchmistrz Iwona. A teraz etap krojenia. Mikołaj trochę mniejszą tą kosteczkę. W przeciwieństwie do mnie on lubi kroić sałatkę warzywną. Kroję i kroję. Ile mi jeszcze tego zostało? O nie, za dużo podjadam. Co zrobić z zepsutą deską? To jest mój agent specjalny. Sprytne rozwiązanie. Nie wyrzucaj, wykorzystaj. Teraz mieszanko i kroję dalej. Ile jeszcze? Nie mam już siły, palce mnie bolą. Teraz doprawianko. Czemu ja robię tą sałatkę 3 godziny? Zachciało się. To chyba najpopularniejsza sałatka w Polsce.